Jestem na następnej imprezie. Mam już blachę. To jest dystans od mojego domu sto pięćdziesiąt kilometrów. No mówię, troszkę późno przyjechałem, no ale byłem na jednej imprezie, to tak to, tak to jest, jeżeli chce się obrobić, obrobić dwie imprezy naraz. Akurat, akurat kameruję teraz to. Jest tutaj ta nowa Jawa, yy, ta Jawa indyjska. Zaraz, zaraz podejdziemy. A moja, moja M Z-ka tam stoi. No, no jest parę ciekawych motocykli. No, tam są też następne. No i następny punkt. No i tu jest ta Jawa, ta nowa Jawa indyjska. To jest ta Jawa.
Ale to kurde ten. Nowe jakieś.
To jest nowa Jawa indyjska. Tak. Silnik trzysta. Tak.
Ale taki na wzór taki stary chyba.
No to tak właśnie Hindusi. Tak, tak.
To chyba są te motory.
Tak, to jest właśnie ta Jawa. Tak.
No to jest chłodnica tego to jest nowoczesne już.
Tak. Tylko jakieś tam cyrk jest z tymi, z tymi normami.
No bo to w Indiach wiadomo jak robią.
No.
W Indiach to czytałem coś osiem tysięcy złotych. Jak do Polski ściągają to dwadzieścia chyba pięć, a nawet więcej.
A no tak.
No tak tylko te normy, mówię, te pseudo emisji spalin to
Ale to ładny motor jest.
tak, tylko, tylko ile tam tego plastiku jest, no ale tak.
A no to wiadomo, to dzisiaj tak.
Jakieś części na handel, czy co tam. Troszkę jest dużo ludzi i
Ale panu nie, nie widziałem gdzieś. Nie. No,
Panonia jest na zlocie w Stępinie. Tak. O. No trochę, trochę M Z-ek jest.
No to dałem.
Dobra.